Siema, z tej strony Barxxx. No to zobaczmy skrzynki, co mają fajnego. Otwieramy pierwszą. 100 golda i naprawka. A dobra, urozmaicimy. Otwórz ponownie, co my dostaniemy. Dobra, to już przyjmę. A się pobawimy w to otwieranie. Ze względu na to, że mamy 100 golda. 100 golda i co? Nie. Otwórz ponownie. I co? AMX CDA 105. A to jest ten deck. Dobra, przyjmiemy nagrodę. Nie planowałem kupować 20 skrzynek, jakby ktoś pytał. Tylko tak to wyszło. Ale dobra, już mamy czołg. Spoko nawet. Dobra, przyjmujemy nagrodę. Te gorsze będę jakoś pomijał. Dobra, może być. Jestem na plusie, póki co. Nie, no bez jaj. Aż tak nie przesadzajmy znowu. <laughs> Nie. To jest po prostu żart. Nie potrzebuję tego tyle. Dajcie mi cokolwiek innego. Konto premium, nie wiem. Okej, to już mogę przyjąć. Jedna skrzynka 3 złote, okej. No to zostało 14 skrzynek. Okej. Taka nagroda mi pasuje. No to dalej. Umówmy się, że CD... No sam niszczyciel już się spłacił. Dobra, mogą być te nagrody, bo mi potem braknie golda na wymianę innych nagród. Czyli co, nie rzuć mi już czołgu? Okej. No to wychodzi, że to jest jednorazowy fart. Więc już skrzynek chyba nie opłaca się kupować. Ale zobaczymy jeszcze. Jeden dzień konta premium. Dobra, zaryzykujmy.
O ja cię, no to sobie zaryzykowałem. Dobra, szkoda mi więcej golda ładować w ten interes. 100 golda i co tam ciekawego dasz? Dobra, 5 sztuk mogę wziąć. Ale lipa. Jeden czołg tylko. Liczyłem, że coś rzuci więcej. Nie, no bez... Nie, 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 nie gro. Okej, to już lepiej. Chociaż mogło być znacznie lepiej, ale nie czepiam się już takich elementów. 8 skrzynek. I co? Czyli warto kupić max 3 z tego, co wychodzi. A, dobra, no w końcu dobra rezerwa. Szkoda, że wcześniej rzuciło po 5. No come on. No nie wylosuję tej chyba ósemki. Jednego TDK wylosowało i chyba na tym zakończymy. 6 skrzynek. Nie, nie potrzebuję tego, kurde. Walić to. Też tego nie potrzebuję. Okej, to czyli w ogóle się nie opłaca ponownie otwierać, to już wiecie. Bo coraz gorsze nagrody wyskakują. No nie rzuci tego nowego pojazdu, bo widać. 100 sztuk złota i rezerwa, dobra. Tego nie chcę wymieniać. Ale powiem wam, że nie rzuca jakieś naprawdę kiepskie nagrody. No i znowu te kredyty. Nie, to nie ma w ogóle sensu. Kredyty mi nie są potrzebne. Na Szwedy. Szwedy mam zrobione. W sensie załogi też. I znowu z 10 tysięcy. Przecież te skrzynki są guzik warte. Jej, normalnie kurde kara. Za to, że te skrzynki kupiłem. Jeden czołg. Niektórzy chyba będą mieli Dobra, zaryzykujemy otwarcie jeszcze raz. No ale nie...
Jaki złom, ja pierdyle. Nie myślałem, że to aż będzie tak często losować. No ale trudno się mówi. Teraz mogę otworzyć Charków. Jeden czołg. Nie, tu już w ogóle nie ma sensu tak naprawdę przerzucać. No i okej. Mówi się trudno. Pojedziemy dalej.